Trzeźwy Poranek to ogólnopolska akcja policji mająca na celu wyeliminowanie z ruchu drogowego osób, które prowadzą swe auta pod wpływem alkoholu. Jak poinformowała nas oficer prasowy z Komendy Powiatowej Policji w Gostyninie, starszy sierżant Dorota Słomkowska, na 151 skontrolowanych kierowców nie ujawniono nietrzeźwych.
Dzisiejsze działania Trzeźwy Poranek prowadzone przez gostynińskich policjantów prowadzone są głównie w trosce o bezpieczeństwo wszystkich użytkowników dróg, ale przede wszystkim w celu ujawniania i eliminacji nietrzeźwych kierujących, którzy swoim nieodpowiedzialnym zachowaniem stwarzają ogromne niebezpieczeństwo na drogach.
No widzę, że dzisiaj nie tylko jeden patrol jest, ale jest kilka patroli w kilku miejscach, żeby... Czemu to ma służyć?
Takie kontrole masowe mają na celu ujawnienie jak najwięcej nietrzeźwych kierujących, którzy właśnie są główną przyczyną wielu zdarzeń drogowych.
Jest to godzina taka przed godziną 7, więc ludzie śpieszą się do pracy. Czy nie opóźnia im to dojechania do pracy?
Te działania są prowadzone urządzeniami, które mają na zasadzie szybkie stwierdzenie, czy w danym organizmie jest jakakolwiek zawartość alkoholu, tak zwanymi urządzeniami alkoblow. I wyglądają na zasadzie, że kierujący dmucha w urządzenie i od razu pojawia się wynik w takim sensie, czy informujący, czy jest tam zawartość alkoholu w organizmie, czy nie.
Informujący. No dobrze i teraz, bo ja wcześniej rozmawiałem z policjantem, powiedział, że są kontrolki, zielona, żółta i zdaje się czerwona. I jak się zaświeci żółta, to wtedy co robicie? Bo jak jest zielona, to rozumiem, że jest ok.
Zielona kontrolka świadczy o tym, że nie ma zawartości alkoholu w organizmie. Pomarańczowa świadczy o jakiejś tam zawartości. Wówczas taki kierujący jest poddawany badaniu na urządzeniu, które wykazuje dokładną ilość alkoholu w organizmie.
Czy takie kontrole są przeprowadzane raz w miesiącu, raz na pół roku?
Kontrole są prowadzone cyklicznie, bardzo często, w różnych dniach tygodnia, a przede wszystkim o różnych godzinach dnia. Są to kontrole wczesnoranne, popołudniowe, wieczorne, jak również nocne.
Czyli to już nie jest trzeźwy poranek, tylko cały dzień, tak?
Tak, pomimo swojej nazwy, że działania w nazwie mają trzeźwy poranek, te kontrole dotyczące stanu trzeźwości kierujących są prowadzone praktycznie 24 godziny na dobę.
Czy dzisiaj już kogoś policjanci wykryli?
Od momentu działań, czyli od kilkunastu minut i na tą chwilę jeszcze nie, z czego jesteśmy bardzo zadowoleni.
Rynek RTV w Polsce wchodzi w okres stagnacji. Producenci podkreślają, że wzrosty sprzedaży telewizorów spowodowanych przejściem na telewizję cyfrową w najbliższym czasie się nie powtórzą. Wciąż najpopularniejsze są telewizory o przekątnej 40 cali.
Te przyrosty, które były jeszcze widoczne kilka lat temu, no niestety w tym roku ani w przyszłym raczej się nie wydarzą. Znaczy generalnie driverami dla tego rodzaju przyrostów są wszelkiego rodzaju zmiany technologiczne, tak jak na przykład zmiana systemu nadawania, czy zmiana systemu dystrybucji materiału, tak jak miało to miejsce ostatnio. Natomiast teraz wydaje się być to bardziej stagnacyjne. Największym teraz segmentem dla klientów indywidualnych jest oczywiście rynek telewizorów o przekątnej takiej powiedzmy średniej półki, czyli tak zwane 40 cali. To jest ten segment, który teraz jest najsilniejszy. Natomiast no, widać, że w najbliższych latach ten segment będzie się troszeczkę przesuwał w kierunku wyższych przekątnych, dlatego że no też nie ukrywajmy, nasze społeczeństwo się starzeje i chciałoby oglądać ten obraz troszeczkę większej przekątnej i to daje też możliwość sprzedaży większych telewizorów, większych przekątnych, ale jak na razie jest to segment właśnie w pobliżu 40 cali. Nasz segment czy nisza produktów, którą my uderzamy, jest troszeczkę inny. Także my staramy się przekonać klientów, żeby kupowali te naprawdę duże telewizory i duże, mam na myśli telewizory, które są powyżej 60 cali. Wbrew pozorom nie są przeznaczone do olbrzymich willi czy olbrzymich pokoi, tylko mogą również bardzo dobrze zaspokajać nasze potrzeby telewizyjne w średniej wielkości pokojach w bloku. Jeśli chodzi o plany na przyszłość, to bardziej idziemy w kierunku również rozszerzenia naszej oferty produktowej, w kierunku produktów z elektroniki użytku domowego, czyli takie jak chociażby lodówki czy pralki w najbliższym czasie. Także staramy się troszeczkę poszerzyć tą ofertę dla klienta końcowego, nie tylko koncentrując się na urządzeniach wizyjnych, tak jak było to do tej pory. W tym roku pokażemy bardzo ciekawy produkt. To będzie takie rozwiązanie, które będzie w stanie zaspokoić klientów, którzy jeszcze nie są gotowi na to, żeby pozyskiwać content 4K i oglądać go na swoim ekranie, ale też chcieliby zobaczyć coś więcej niż tylko zwykłe HD. I to będzie produkt, który będzie miał swoją premierę już wkrótce w Europie, pod koniec pierwszego kwartału.
W naszej nomenklaturze zwane jako Quattron Pro. Będzie to rozwinięcie technologii Quattron, które pozwoli na osiągnięcie trzykrotnie wyższej rozdzielczości na standardowym ekranie HD, na standardowej matrycy. Dzięki temu będziemy mogli oglądać materiał dostępny już teraz, czyli w high definition, dużo, dużo lepszej jakości, a jednocześnie będziemy mogli wykorzystywać ten produkt w przyszłości, ponieważ będzie on kompatybilny również z obrazem 4K.
W spółce PKS Gostynin zmieniły się realia gospodarcze. Spółka obecnie nie posiada zdolności kredytowej, więc nie można jej dalej dokapitalizowywać przez powiat Gostynin ze względu na ciężką sytuację finansową SPZ ZOS spowodowaną przekształceniem tego zakładu. Chciałbym zapytać Państwa o sytuację zakładu.
Obecnie w 2013 roku prawdopodobnie firma poniosła straty 300 tysięcy, tak? A w 2012 roku firma zbilansowała się, tak? Wyszła na zero.
No, Pani powie mi w takim razie, czym to jest spowodowane, że 12 rok wyszedł na zero, zbilansował się, nie było strat, a następny rok straty.
Naszym zdaniem wynik taki jest brakiem prezesa. Przez 2 lata nie mamy prezesa. Oddelegowany z Rady Nadzorczej. Ten człowiek przyjeżdża dosłownie 2 razy w tygodniu na 15 minut. Firma jest niezarządzana i taki efekt jest, jaki jest.
Jak Państwo wiecie, PKS już nie będzie dofinansowywany z budżetu powiatu.
Tak, firma nie będzie dofinansowana, bo jest wystawiona na sprzedaż już dzisiaj. Z firmy Grodzisk Mazowiecki przybyli, zarząd jakiś tam przybył, pracownicy, którzy po prostu już sprawdzają stan finansowy firmy, bo są zainteresowani kupnem firmy.
No tak, są zainteresowani kupnem, ale jak gdyby nawet nie było zainteresowanych, to i tak powiat nie ma pieniędzy, zdaje się, na dofinansowanie.
To może ja to myślę, że jest ewidentna niegospodarność przez zarząd spółki, bo jeżeli poprzedni rok się bilansował na zero, a w tej chwili jest 300 tysięcy straty, to coś jest nie tak. Czy to jest może związane między innymi z tym, że wystawiona została spółka na sprzedaż?
No ale to co ma wspólnego?
To ma wspólnego, że no może potrzebny jest jakiś klient, który kupi to za parę złotych, jak to potocznie się mówi.
W ogóle jest kilku zainteresowanych?
No dokładnie nie wiemy, bo to jest owiane tajemnicą. Na ostatniej wizycie w zarządzie powiatu pan starosta nas poinformował, powiedział, że to się dowiemy się w odpowiednim czasie.
Czyli wszystko utrzymywane jest w wielkiej tajemnicy, tak jak ze szpitalem.
Dokładnie tak, dokładnie może ten sam scenariusz nawet będzie robiony.
Najlepszy scenariusz, jaki sobie Państwo wyobrażacie w tej chwili?
No w tej chwili uważamy, że żeby powiat nie sprzedawał firmy, gdyż jak prywatnemu się opłaci, to dlaczego firma nie może sama tak zarządzić, żeby po prostu bilansować się, tak, wychodzić na swoje, tak?
No tak, ale jak nie macie dostępu do zarządu, to też nic nie wiecie i nie możecie współdziałać.
No, przedstawiciele załogi nie mają swojego przedstawiciela w Radzie Nadzorczej. Tam jak to od samego początku, od przejęcia firmy w 2010 roku, zarząd powiatu nie zezwolił <clears throat> na przedstawiciela z załogi. Wakat mamy w zasadzie, to powinniśmy, przedstawiciele powinien być wybrany. Już w 2010 roku wicestarosta powiatu te wybory praktycznie zmienił regulamin wyborczy, no i nie mamy do chwili obecnej przedstawiciela.
Czyli nie macie wglądu żadnego.
Nie mamy wglądu żadnego.
A z tego co wiem, to Państwo występowali do zarządu i do wszystkich radnych, tak?
Tak, wystosowaliśmy list otwarty do wszystkich radnych powiatowych z informacją, że w przedsiębiorstwo zostało wycenione na 2,5 miliona złotych. W pierwszej tutaj aukcji nie zostało sprzedane, w drugiej aukcji zostało obtanione o 20%, a według tu naszych ekspertów, których transportowych, to ta firma jest dużo warta więcej niż 2,5 miliona. A nawet swego czasu oferent z Lubina zadeklarował tylko kwotę 700 tysięcy złotych za cały majątek przedsiębiorstwa. Dlatego zgłosiliśmy się z apelem do radnych powiatowych o anulowanie uchwały sprzedaży i ewentualnie przekazanie to odpłatnie pracownikom, czy ewentualnie powołanie prezesa, bo o dokapitalizowaniu, jak to wspomnieliśmy wcześniej, nie było mowy, bo powiatu nie stać jest na dokapitalizowanie.
No tak, bo sytuacja wcześniejsza w szpitala doprowadzi do tego, że faktycznie powiat nie jest w stanie finansować.
No tak, no niestety nie jest w stanie finansować, ale przy dobrym gospodarowaniu jest ta firma w stanie się utrzymać, bo prowadzimy przewozy, prowadzimy sprzedaż paliwa. To myślę, że przy dobrym gospodarowaniu ta firma jeszcze długie lata mogłaby pracować na naszym rynku.
Proszę mi powiedzieć, jakim w tej chwili Państwo dysponujecie sprzętem, taborem?
To znaczy teren czy tabor nie jest aż taki młody, bo to są lata 80., 90., ale są remontowane przez tu naszych mechaników, przez firmy zewnętrzne również. Część jest taboru troszeczkę młodszego, także jeździmy sprawnymi wozami.
Wiem, że na ostatniej Radzie Powiatu były poruszane sprawy PKS-u i co wyniknęło z obrad?
Zarząd powiatu Na sesji wdrożył zmiany w planie rozwoju spółki, bo z tego co przy podpisaniu umowy ze Skarbem Państwa miały być zakupione busy, miały być uruchomiona, tak, nowy tabor, miała być uruchomiona stacja diagnostyczna również i radni zdecydowali, że te plany zostaną zmienione.
Czyli nowy tabor diagnostyczny.
Także no, rezygnacja ze zakupu busów, oczywiście o stacji diagnostycznej również.
Na jakie? Nie ma mowy.
My myślimy, że to jest też robione pod inwestora, bo ktoś, kto chce kupić, jak dzisiaj się dowiedzieliśmy, że ktoś jest chętny, może nie na te plany, no, nie chciał przystać.
A jakieś przecieki może wiecie Państwo, kto jest zainteresowany?
No, jeszcze nie wiemy. Słyszeliśmy od starosty, że jest kilka firm, które się pytają, ale z tego co wiemy, to dzisiaj jakaś firma była, ale szczegółów nie znamy. Szczegółów nie.
Grodzisk Mazowiecki dzisiaj jest obecnie w firmie i sprawdza sytuację finansową.
Najwięcej. Przeprowadza audyt po prostu.
Audyt, tak. Sprawdza sytuację finansową firmy, jakie umowy zostały zawarte i są prowadzone, realizowane te umowy. No i stan osobowy, wszystko sprawdzają, tak?
Czyli co, jak nowy zarządca, nowy właściciel, to pewnie i załoga się zmniejszy, czy zostanie taka sama?
To znaczy, jeżeli będzie sprzedaż, jest też możliwość negocjacji pakietu socjalnego, bo tam jest, to znaczy my jeszcze nie mamy, nie znamy przyszłego nabywcy, także nie możemy negocjować z kimś, o kim nie wiemy, ale jeżeli do tego dojdzie, myślę, że będziemy negocjować wspólnie tutaj z załogą, obowiązki zawodowe i ten pakiet uzyskamy, chociaż trzeba przyznać, że w innych przedsiębiorstwach przy takich sprzedażach, no jak ostatnio słyszeliśmy o PKS-ie Kutno, że na pół roku tylko taki pakiet został spisany.
No właśnie, a jest negocjowany?